Dobra, zbadamy sobie prędkość zero sto. Tutaj mamy taką aplikację, która nam powinna pokazać, ile auto, jakie auto będzie miało przyspieszenie. Mamy w trybie sport skrzynię. Tylko poczekamy, aż nam się tutaj zwolni, zwolni tak naprawdę pas i ruszamy. Na liczniku już mamy sto. Tutaj aplikacja troszeczkę wolniej. zero sto mamy pięć i siedem sekundy, według katalogu sześć i cztery. Także no, jest duża poprawa na Polestarze. E, zaraz jeszcze zrobimy jeden pomiar. Zobaczymy, czy ten pomiar jest, e, no jest faktyczny. Zobaczymy sobie jakieś porównanie. Kolejny pomiar do odciny w trybie sport. Na liczniku już mamy sto i musimy niestety hamować. Kolejny pomiar nam pokazał sześć i dwa. Także widzicie, mamy pięć i siedem, sześć i dwa, także tutaj raczej moja wina. Zaraz zrobimy kolejny pomiar na powrocie. Zobaczymy, jaką uda nam się najszybszą, znaczy najszybsze przyspieszenie uzyskać. Robimy trzeci pomiar przyspieszenia zero sto. No i teraz nam pokazało rekord, bo pięć i trzy, także mamy najlepsze na dotychczasowe przyspieszenie. Czyli trzeba przyjmować, że między pięć i pół a pięć i siedem to jest takie, e, takie przyspieszenie na tym programie Polestara. Przypominam, seria jest sześć i cztery, także no jest spore. E, spore tutaj, e, polepszenie tego, tego przyspieszenia. E, oczywiście na, w trybie sportowym skrzyni, nie w trybie normalnym. Tak jak widzicie, no, wgrywanie tego progr-, oprogramowania ma sens, bo mamy dużo lepsze wyniki. Naprawdę pięć i trzy w limuzynie, e, Volvo, które kompletnie z zewnątrz nie wygląda, to jest moim zdaniem doskonały wynik. E, i jest, e, naprawdę jest fan z jazdy, zresztą widać, widać jak się, jak się... Jesteśmy po pierwszej próbie zero sto. Pierwsze auto, które wjeżdża do rankingu, to jest S osiemdziesiąt T sześć, dwa tysiące piętnasty rok. E, w serii trzysta cztery konie, po modyfikacjach u Adama trzysta dwadzieścia dziewięć koni i czterysta osiemdziesiąt niutonometrów. E, za chwilę wrzucę tutaj, e, będzie gdzieś się pojawi pewnie tabela z, ty-, z tymi wynikami, jakie mi się udało uzyskać. Trzy przejazdy, trzy próby.
No i wybieramy tą najszybszą próbę. Z tego co pamiętam, to pięć i trzy było do setki. No i to wchodzi do rankingu i podejrzewam, że ten samochód będzie bardzo długo na pierwszym miejscu. A będziemy do niego porównywać inne moje samochody, z którym uda mi się zrobić właśnie próbę zero sto. Dajcie znać w komentarzach, czy takie próby Was interesują, czy chcecie oglądać takie filmiki. Bardzo cenię Wasze tak naprawdę opinie, czy, taki, czy na moim kanale typowo takim sprzedażowym do tej pory, bo tutaj tylko były prezentowane samochody, czy tego typu filmiki mają sens. Liczę na Wasze, mówię, opinie. Mam nadzieję, że tego typu filmiki przy, no, będą przyjęte bardzo pozytywnie. Zrobimy sobie taki stricte ranking Auto Import Nieporęt, czyli samochodów i ich przyspieszeń. I zobaczymy sobie na koniec przykładowo roku, czy po jakimś czasie opublikuję te dane i zobaczymy, który, który samochód do tej pory był najmocniejszy i kto, który z naszych klientów taki samochód posiada. E, także dajcie znać, oczywiście łapka w górę, subskrybujcie kanał, bo jak widzicie staram się go rozwijać. Mam nadzieję, że, e, że, że go rozwinę. Także liczę na Ciebie. Zasubskrybuj kanał, daj dzwoneczek, daj łapkę w górę, e, tak się to mówi popularnie, e, bo to naprawdę pomaga w rozwijaniu kanału i no, na przykład w dokupowaniu sprzętu, żebyśmy, mówię, tutaj naprawdę poświęcali więcej uwagi na nagrywanie filmów i na ogarnięcie ogólnie tego całego tematu, żeby to fajnie wyglądało też optycznie. Mam co nagrywać, także tutaj myślę, że będą bardzo ciekawe samochody. Mało będzie takich kanałów, gdzie będą tak zróżnicowane pojazdy. To nie będzie tylko Volvo, żebyście nie myśleli, że ja tylko Volvo i tylko Volvo. Oczywiście uwielbiam Volvo i uważam, to za uważam tą markę za bardzo dobry samochód. Ma bardzo dużo zalet. Mam nadzieję, że trochę się przyczyniłem do boomu na Volvo, bo zauważyłem, że jest spory boom na Volvo, ale po czym to zauważyłem? Nie po tym, że klienci wydzwaniają, tylko po tym, że konkurencja, która handluje samochodami, przerzuca się powoli na Volvo. Tylko uważajcie, Volvo to nie jest taki prosty temat. To nie jest tak, że po prostu komuś idzie, to i wam będzie szło. Musicie pamiętać, że dana marka to jest dany klient i musicie do tego klienta trafić. Musicie to, tą markę poznać, musicie wiedzieć, co się psuje, co się nie psuje, w jakie, jakie wersje silnikowe wejść. To, że będziecie mnie podglądać, okej, każdy ma, kanał jest publiczny i to jest normalne, że podglądamy siebie nawzajem i widzicie, o, ten samochód poszedł w dzień, to ja sobie kupię teraz trzy. Okej, kup, tylko potem się nie przejedź na tym, że będziesz musiał parę, parę rzeczy zrobić, o których nie wiesz i tak naprawdę na tym aucie nie zarobisz, więc tutaj uczulam. I też, no, mówię, nie zabraniam nikomu, handlujcie czym chcecie, wasza sprawa, aczkolwiek to nie jest tak, że pstrykniemy palcami i, i na tym temacie zarobimy. Są tematy, które każdy musi po prostu sam dojść do tego, że to jest fajna kwestia. Odnośnie jeszcze kanału, bo tutaj znowu jakaś prywata mi tutaj weszła.
Postaram się zrobić serię z takimi różnymi ciekawostkami odnośnie importu samochodów, żeby Wam przedstawić moją wiedzę na ten temat i moje bolączki tak naprawdę związane z importem samochodów, to co mi przeszkadza w mojej działalności, gdzie tak naprawdę idą pieniądze w imporcie największe i kto na tym zyskuje, już możecie się domyślić tak naprawdę, że zyskuje na tym nasze państwo najbardziej. I Wam to po prostu przedstawię tak fachowo. Znaczy postaram się przynajmniej to zrobić fachowo, aczkolwiek no sami wiecie, że, że znaczy no, dowiecie się wielu rzeczy, o których nawet nie myślicie, że przy legalnej działalności gospodarczej, jaką ja prowadzę, jest szereg opłat, które po prostu nikt o nich nie mówi. Chciałbym to też przedstawić. Dobra, to jest kolejny etap, także ten filmik jest po to, żebyście zobaczyli nowy filmik, jaki się pojawił na kanale, czyli próby zero sto. I dajcie, mówię, znać w komentarzach, czy, czy robimy takie filmiki, czy nie robimy. Znaczy ja będę je robił, ale chcę poznać Waszą opinię generalnie, czy, czy to dobry kierunek. Pozdro, trzymajcie się.